Dzień dobry, Paweł Kamiński. Jak widzicie, dorwałem się do Ni no Kuni Wrath of the White Witch i za chwilę będę miał okazję w nią chwilę pograć i podzielić się z wami wrażeniami. Mam nadzieję, że mi się to uda. Jeden człowiek, jedna kamera i jedna gra. Akcja. Więc zaczynamy od wybrania podróży do innego świata. I oczywiście język angielski, nie miałbym pojęcia. Eruption Interruption to jest coś, co widziałem wcześniej, czyli walka z wielkim, ognistym bossem i myślę, że to będzie najciekawsza część tego pokazu. Zobaczymy, czy dam sobie radę z potężną bestią, która tutaj na nas czeka. Ni no Kuni, z tego co widziałem przed chwilą, przypomina rozgrywką nieco Pokémony, bowiem nasz bohater, Oliwier, ma do dyspozycji kilka stworków, które walczą dla niego, przyzywa je magicznie i w ten sposób będzie wysyłał je do walki z olbrzymim bossem. Są tutaj też skojarzenia z serią Final Fantasy, ponieważ tak wygląda choćby sceneria walki, która będzie się tutaj rozgrywała. Ja przeskoczę te scenki. Jestem pewien, że jest tutaj ciekawa fabuła i dialogi, ale w tej chwili nie mamy na nie czasu, więc ruszajmy wzdłuż wulkanu. Jak widzicie, są elementy platformowe. Grafika jest faktycznie tak ładna, jak obiecywano, tak ładna, jak było to widać na filmikach. Jeśli ktoś jest zaznajomiony z filmami studia Ghibli, to doskonale zna sobie radę. No to przeczekajmy tego jednego. Okej, do przodu. Mam nadzieję, że mój stworek pójdzie za mną, nic mu nie będzie. Nic mu nie było. Dobrze. Te kwiaty są do niczego. O, chyba nie da się spaść, ale nie, nie da się spaść. Więc nie będę ryzykował. Biegnijmy na miejsce walki, która rozpoczyna się właśnie w tej chwili. Czy dam sobie radę? Przekonamy się za chwilę. Teraz wybieramy jednego ze stworów, który będzie mi towarzyszył. Wyślijmy tego z mieczem. Już widziałem, że on sobie świetnie radzi. I teraz mogę wybrać... Okej. Smash hit. Czyli akcja dzieje się w czasie rzeczywistym, a ja niczym w trybie turowym wybieram kolejne akcje, które mają wykonać moje potworki. Po prostu będę go atakował aż do skutku. Użyjemy smash hit i to powinno zakończyć tę walkę z tym drobnym przeciwnikiem. Ze mną jest też towarzyszka Esther, która pomaga mi w walce. Jak widzicie, udało mi się poradzić sobie z pierwszymi kilkoma przeciwnikami. Dostaliśmy trochę doświadczenia, wszyscy zdobywają doświadczenie, nie tylko Oliwier, ale także stworki, które z nim współpracują, są w jego drużynie. Idziemy dalej w stronę wulkanu. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Schodzimy wąską ścieżką i kolejny pojedynek. Jak widzicie, skojarzenia z serią Final Fantasy i wszelkimi japońskimi RPG-ami są tutaj jak najbardziej na miejscu, bowiem mamy... A, mogłem wysłać kogoś innego do walki, ale dobra, niech będzie.
No nie idzie to jakoś specjalnie szybko, więc może użyjmy Sandblast. Walczy też stworek należący do Esther. Na razie wygląda to bardzo ładnie. Nie ma krwi, jak widzicie. Walka jest zupełnie pokojowo przedstawiona za pomocą kolorowych wybuchów i ładnych efektów. Postaci i stworki też wyglądają sympatycznie, więc jeśli chcielibyście, żeby ktoś młodszy, zwłaszcza fan studia Ghibli, zagrał w Ni no Kuni, to będzie taka okazja. Idziemy dalej. Może uda mi się dojść do tego wielkiego bossa, którego widziałem tutaj przed chwilą, ale może się okazać, że on jest gdzieś daleko. Zobaczymy. Jak nie, to przyjdzie nam stoczyć jeszcze kilka losowych walk. Mogę go ominąć? Nie mogę go ominąć jak na złość. Więc wyślijmy do walki kogoś innego kontra tym dwóm. Wyślijmy samego Oliwiera do walki. Mamy tutaj to też do dyspozycji czary. Na przykład Fireballa. No nie był to jakiś najbardziej... Nie był to najbardziej efektowny czar, więc spróbujmy Frostbite. Już lepiej. To teraz zwykły, normalny atak przy pomocy różdżki. Niewiele mu to robi, więc posłużmy się sprawdzonym już Frostbite, żeby trochę napsuć mu krwi. Okej, i jeszcze raz. Aha, mam cooldown na czary. Dobra, i jeszcze raz Frostbite. Ach, zdążył go pokonać stworek Esther. Mamy go więc z głowy. Grafika jest naprawdę bardzo sympatyczna. Chociaż gra może cierpieć na to, na co cierpi wiele japońskich RPGów i za co one są kochane, jak i nienawidzone. Mianowicie powtarzalność tych pojedynczych walk, których jest dużo, drobnych i trzeba je wszystkie przejść. Aha, sądzę, że... Czy ja mogę skakać? Nie mogę skakać. Mamy czary. Widzicie zestaw czarów należących do trzech szkół. Everyday Spells, Battle Spells i All Spells. Aha, czyli do dwóch szkół. Miejmy nadzieję, że jest ich więcej. Zostały 3 minuty, żeby powstrzymać wulkan od erupcji. Ale gdzie mam iść? Coś mi mówi, że poszedłem w złą stronę. Biegnę więc. Nie widzę opcji sprintu. 87 sekund. No i kolejna losowa walka. Miejmy nadzieję, że na czas losowych walk akcja się zatrzymuje. No teraz wyślemy tego do walki. Użyjemy kuli śnieżnej. Jak widzicie, stworki też mają swoje czary. No nie jest to najskuteczniejszy. Ale może wspólnymi siłami. No i użyli jakiegoś bardzo mocnego ataku.
No chyba nie było to potrzebne, żeby go pokonać. Mój stworek padł, więc sam muszę włączyć się do walki i skarcić tę niegrzeczną bestię. A ostatni atak. Bardzo podoba mi się, że walka jest w czasie rzeczywistym, co wymusza na nas szybkie reakcje i szybkie podejmowanie decyzji. Nie ma to jak w trybie turowym, że czekamy, aż przeciwnik zrobi swój ruch, po czym sami robimy ruch i ta się walka się ciągnie i ciągnie i ciągnie. Tutaj dzieje się to dużo bardziej dynamicznie, jednocześnie możemy się poruszać po terenie i na przykład robić uniki. Albo zachodzić bossa z drugiej strony. Nie wiem, czy dojdziemy do tej wielkiej bestii. Widzę, że tam jest gwiazdka na mapie. Wcześniej nie zwróciłem na nią uwagi, mój błąd. Miejmy nadzieję, że nie zemści się to jakoś okrutnie. Uda mi się minąć tę walkę? Może mi się uda. Goni mnie, goni mnie! <laughs> Ale chyba się udało, dobra. Idziemy w dół. Z bliska grafika nie wygląda może aż tak rewolucyjnie, ale styl graficzny, w jakim wykonana jest gra, równoważy to, że tutaj widać jednak ostre krawędzie i ząbki. I moim zdaniem, jeśli ktoś lubi kreskę studia Ni no Kuni, to poczuje się tutaj, jak gdyby sam brał udział w filmie, a o to chyba twórcom chodziło. Studio Ghibli ma wielu fanów, nawet takich, którzy nie lubią tradycyjnego anime, więc... Aha, czyli nie mogę tu zejść. To ja już nie wiem, gdzie mam iść. Może za chwilę dojdę do tego wielkiego bossa i wtedy go zobaczycie. Okej, udało mi się dotrzeć do wielkiego bossa i za chwilę zobaczymy, jak to wygląda w akcji, kiedy przyjdzie nam się spotykać z Ni no Kuni z większym przeciwnikiem, który wielokrotnie przerasta naszą drużynę rozmiarem. Jeszcze chwila dialogów. Let's go. Odnowimy sobie życie przy odpowiednim ołtarzu i jesteśmy już blisko z tego, co widzę. Wychodzimy na arenę i rozpoczyna się walka. Na szczycie wulkanu będziemy walczyć z olbrzymim potworem. To, jak podejrzewam, jest jeden z ważniejszych przeciwników, bowiem to nie z nim będzie się toczyć walka. Za chwilę przekonamy się, jak będzie wyglądał ten, z którym nam przyjdzie walczyć. Jest to rodzaj próby, jak słyszymy. No, spodziewam się tutaj typowo japońskiej historii, która pokaże nam przejście od takiego zwykłego chłopca do kogoś, kto ocali świat. Więc będzie to też z pewnością bajkowa historia. Przyjdzie nam walczyć z Moltanem, lordem lawy.
Okej, wyślijmy na początek Vegemite'a. Dowiedziałem się, że można samemu wybrać nazwy potworom. Możemy biegać jako potworek, więc spróbujemy go zajść od tyłu. Ło, mocno oberwaliśmy. Nie mogę w żaden sposób zmienić miejsca, które on zaatakuje, więc spróbujemy po prostu z tej strony. Chyba nam się udało. O. No właśnie, dobrze podejrzewałem, że trzeba zajść go od tyłu i spróbować zaatakować jego ogon. Doświadczenie z Dark Souls dało swoje, więc spróbujemy jeszcze raz. Nie wiem, czy mogę w jakiś sposób namierzyć ogon, więc będę próbował do skutku. O! Bałem się, że mojemu Vegemite'owi może nie starczyć życia. No właśnie. Dobrze, wyślemy kogoś innego do walki. Widzicie, pozostałe potworki także zginęły, także będę musiał próbować zajść go od drugiej strony. Jak widzimy, jest to typowo epicka walka, a przez to, że możemy się poruszać, nabiera ona dużo więcej dynamiki niż tradycyjna walka z bossem w RPG-u. Przywraca nam zdrowie, to nie jest nam potrzebne, to też nie. Nie wygląda na to, żebym coś za bardzo mu robił, ale będę próbował. Póki co pierwsze wrażenie jest pozytywne. Tak jak odbijam się po jakimś czasie od JRPG-ów, tak tutaj widzieliście, że losowych walk da się uniknąć, a walki z bossami są bardzo, ale to bardzo dynamiczne i nie są to typowe walki w turach. Toczą się w czasie rzeczywistym, więc możemy próbować ataków, uników i rozmaitych rzeczy, które dają nam przewagę. O! Mocno oberwałem. Zobaczmy, co jest pod Tactics. Provide Backup. Aha, czyli można wybrać taktykę dla naszego towarzysza, który pozwoli nam przetrwać dłużej. Zajrzymy jeszcze do Provisions, które powinny mi dać szansę odzyskania dużej ilości zdrowia. A, chyba nie zdążyłem. No niestety. Tak wygląda Ni no Kuni. Mieliście okazję zobaczyć odrobinę rozgrywki i pierwsze wrażenia moje, ponieważ nie miałem jeszcze okazji grać w ten tytuł, ale jestem pewien, że zrobię to po raz kolejny. Na razie dziękuję za uwagę i zostawiam was z tym materiałem. Będzie ich więcej na Polygamii. Pozdrawiam i do zobaczenia. Paweł Kamiński, cześć!